Cześć, witaj. Artroskopia stawu kolanowego to zabieg, który polega na wprowadzeniu do jamy stawu kolanowego kamery oraz drobnych narzędzi. Dlaczego, z jakich powodów jest wykonywany ten zabieg? Przede wszystkim jest to uszkodzenie więzadeł, uszkodzenie chrząstek, uszkodzenie chrząstek stawu kolanowego, uszkodzenie łąkotek czy obecność jakiegoś ciała wolnego. Dlatego ciężko tutaj o jakieś uniwersalne procedury rehabilitacji, ponieważ zawsze rehabilitacja jest jakby powiązana z tym, co było wykonywane przez ortopedę w trakcie zabiegu operacyjnego. Ale mimo to chciałbym pokazać Wam pewne rzeczy, które są bezpieczne i które możecie w miarę uniwersalnie używać po zabiegu artroskopii stawu kolanowego, wtedy, kiedy z jakiegoś powodu nie macie dostępu do fizjoterapii. Niemniej jednak te ćwiczenia nie zastąpią nam pełnej rehabilitacji, są pewną pomocą i pewnym dodatkiem, który umożliwi nam jakby lepsze wejście w dalszy proces rehabilitacji, czy po prostu przetrwanie pewnego okresu, w którym jesteśmy zmuszeni do samodzielnej pracy. Zapraszam już do samych ćwiczeń. Zacznijmy od ćwiczeń w leżeniu na plecach. I tutaj możemy wykonać je na łóżku, bądź na macie. Ja jestem tutaj na twardym łóżku, ale najlepiej będzie wykonać na macie, ponieważ będziemy je najlepiej wtedy czuć. Każde ćwiczenie najlepiej wykonać na początku nogą zdrową, silną, tak aby nasza noga operowana miała wzorzec tego, jak dane ćwiczenie ma wyglądać, aby wiedziała, żebyśmy my wiedzieli, do czego ta noga operowana ma dążyć. Pierwsze ćwiczenie jest bardzo proste. Polega na tym, że unosimy prostą nogę w stawie kolanowym. Lekko zadzieram jeszcze do tego stopę i palce i nogę powoli opuszczam. Oczywiście wykonuję to w maksymalnym możliwym zakresie ruchu. Jeśli nie ma pełnego wyprostu, wykonuję to w niepełnym wyproście. Ćwiczenie wykonuję w ten sposób, że ciągle jestem w ruchu. Staram się nie zatrzymywać. Tutaj nie przytrzymywać, tylko ciągle wykonuję to ćwiczenie jednostajnym tempem. Mogę oczywiście drugą nogę wyprostować, tą, której nie ćwiczę. Wtedy może być mi trochę ciężej, będzie nieco gorsza stabilizacja, ale oczywiście także w ten sposób możemy to ćwiczenie wykonać. Kolejne w leżeniu na plecach będzie równie bardzo proste.
Staram się maksymalnie wykonać zgięcie mojego stawu biodrowego i mogę to wykonać tak jak teraz, czyli jestem w tak zwanym siadzie prostym i przyciągam piętę maksymalnie do pośladka. Czy mogę dociskać, czy mogę wspomagać się ręką? Na początku unikałbym tego, na początku staramy się pracować bez bólu. No ból, szczególnie już w tych pierwszych dniach, powinien być granicą naszego ruchu. Oczywiście mamy tu mnóstwo różnych indywidualnych wskazań i przeciwwskazań, ale staramy się w tych pierwszych 2 tygodniach nie przekraczać wyraźnej granicy bólu. I tutaj możemy zrobić to w ten sposób, że przytrzymujemy na chwilę, na parę sekund, 4-5 sekund to ustawienie i powoli wracamy do pozycji wyjściowej. Ruch staram się zarówno do zgięcia, jak i do wyprostu utrzymywać w takim samym tempie. I oczywiście to samo ćwiczenie mogę wykonać w leżeniu na plecach. Zmienia nam to nieco ustawienie miednicy, więc ten zakres ruchu także może się tutaj zmienić. Kolejną bardzo prostą rzeczą będzie wykonanie delikatnych ćwiczeń izometrycznych, czyli wywołanie napięcia mięśni bez wykonania ruchu. Jak możemy to zrobić? Możemy wykonać to za pomocą naszych rąk. Podkładamy nasze dłonie pod staw kolanowy i staramy się naszą nogę wcisnąć w ten staw, nasz staw kolanowy wcisnąć w naszą rękę. Utrzymujemy to przez 5-6 sekund i powoli rozluźniamy. I znowu naciskam, utrzymuję 5-6 sekund i rozluźniam. I to samo mogę wykonać we wszystkich innych kierunkach. Mogę zaoporować ten ruch z boku mojego stawu kolanowego i wtedy aktywuję odwodziciele stawu biodrowego, czy opór dam od wewnętrznej strony, mogę ustabilizować się ręką i wtedy będę aktywował mocniej przywodziciele, czy z góry, wtedy będę angażował zginacze mojego biodra. Zasada jest taka sama. Kilka sekund skurczu, chwila, kilka sekund odpoczynku. Ten odpoczynek może być nieco krótszy. Jeśli skurcz mamy 7 sekund, to odpoczynek może trwać na przykład 3 do 4 sekund. I oczywiście najlepiej wykonać to na wszystkie grupy mięśniowe. Do kolejnego ćwiczenia możemy wspomóc się zwykłą taśmą do ćwiczeń.
I jedyne, co będziemy tutaj robić, to delikatnie angażować mięśnie podudzia, czyli rozciągam taśmę, napinam taśmę i powoli wracam. Staram się ten ruch utrzymać także w jednym tempie, czyli zarówno gdy teraz rozciągam taśmę i gdy taśma przyciąga mnie, to nie pozwalam, żeby ta taśma przyspieszała ruch mojej stopy. Ciągle staram się utrzymywać jednakowe tempo ruchu. I oczywiście opór tej taśmy, czy naciągnięcie, czy wykorzystanie innej taśmy możemy zmieniać w zależności od tego, jak dobrze się czujemy, jak dużo siły mamy. I teraz może pojawić się pytanie, po co taka praca samej łydki, gdy kolano w zasadzie jest bez ruchu? Ona jest potrzebna też po to, abyśmy tutaj zmniejszyli ryzyko w tych grupach mięśniowych, które z pozoru mogą się wydać mniej zaangażowane w staw kolanowy, abyśmy zmniejszyli ryzyko zaników mięśniowych. Bo w takim wypadku, gdy mamy artroskopię, gdy mamy jakikolwiek zabieg operacyjny, który powoduje unieruchomienie jakiejś danej części naszego ciała, powinniśmy tym bardziej angażować pozostałe grupy mięśniowe. Więc jeśli jesteśmy po artroskopii, to możemy brać ciężary w ręce i nimi jak najbardziej pracować. Nie tyle nawet co możemy, co powinniśmy, ponieważ nie możemy jakby pozwolić na to, aby masa mięśniowa z innych obszarów naszego ciała uległa redukcji, a jeśli my utrzymujemy podobną aktywność fizyczną jak przed urazem, tylko na przykład więcej pracujemy na przykład naszymi rękami, to to także spowalnia zaniki mięśniowe w obszarach, które są w danym momencie nieruchome, więc w ten sposób możemy troszeczkę ten proces oszukać. Ostatnie ćwiczenie wykonamy w leżeniu na brzuchu i będzie ono pomagać nam w uzyskaniu i zgięcia, i wyprostu stawu kolanowego. Co będziemy potrzebować? Jakąś małą poduszkę albo po prostu jakiś zwinięty ręcznik, który podłożymy pod nasze udo. Układamy się wygodnie i zaczynamy od przejścia w maksymalne zgięcie stawu kolanowego. I oczywiście w tych pierwszych dwóch tygodniach nie prowokujemy, nie nasilamy tego zgięcia poprzez ruch nasz, poprzez wspomożenie tego ruchu naszą ręką czy jakimś pasem. Tutaj kierujemy się do bólu, do oporu I wracamy do możliwego pełnego wyprostu. Może być tak, że mamy na tyle dobry zakres, że łóżko nas będzie ograniczać. Nawet to, że stopa wystaje poza łóżko, może być troszeczkę za mało, więc wtedy warto podłożyć coś pod nasz przód uda, abyśmy mogli uzyskać pełen wyprost, który będzie taki sam jak w drugiej nodze. Pamiętajmy, zawsze dążymy do zakresu ruchu, który znajduje się w drugiej kończynie, a nie do zakresu ruchu u kogoś innego. Ok. Warto tutaj także mieć na uwadze to, że mogą się pojawić skurcze w tylnej części uda. To jest dość powszechne zjawisko i ono może wystąpić także w kończynie zdrowej, więc tutaj nie myślmy, że dzieje się coś złego, jeśli coś takiego się pojawi. One szczególnie będą się pojawiać wtedy, gdy będziemy przyciskać to zgięcie, kiedy będziemy chcieli utrzymać to zgięcie w tej końcowej fazie, wtedy ten skurcz może się pojawić. Także starajmy się utrzymać ten ruch w takim jednostajnym zakresie, uwzględniając wejście w ten końcowy możliwy zakres ruchu. To pierwsze dni pozbawione bólu, później możemy delikatnie, delikatnie wchodzić w ból, ale to już jest kwestia, którą powinniśmy indywidualnie skonsultować z naszym fizjoterapeutą. To tyle, jeśli chodzi o te ćwiczenia. Czas, który możemy poświęcić to na te ćwiczenia to 3 razy dziennie po około 20 minut. Warto robić to raczej w takich krótszych seriach, żeby nie doprowadzić się szczególnie na początku do jakiegoś dużego zmęczenia, tylko do każdej serii podchodzić w miarę na świeżo. I to, co już mówiłem na początku, tutaj tak czy tak, po takim zabiegu musimy skonsultować się z fizjoterapeutą, aby móc później bardziej specyficznie ustawić ten trening i abyśmy po prostu nie mieli żadnych opóźnień w powrocie do formy. Tyle w tym materiale. Dzięki, do usłyszenia, do zobaczenia.